Taka wystawa retrospektywna ma pewne cechy. No i jest to, jest to po prostu jakby ukazanie drogi artysty i zmian w jego formach plastycznych. Czyli po prostu artysta się jakoś wyraża i ta jego forma, którą używa w swoich obiektach, dziełach, pracach, ona podlega pewnej modyfikacji. I jeżeli mamy taką całościową, takie całościowe zestawienie, możemy po prostu jakby no, ocenić tego artysty, prawda? Bo jeżeli jest tylko wycinek twórczości czasami, no to nie wiemy, skąd się czasami coś wzięło. I ten język formy zaplata się również z, jakby z językiem wypowiedzi treści głębszych, które są ukryte również w tych obrazach.
Od tej to są obrazy akademickie w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Założyłem rodzinę i to jest cykl po prostu związany z moją rodziną. To jest portret mojej żony, to są dzieci. To są obrazy nieco późniejsze, taki szkic mego portretu z moją rodziną. W telewizji słyszałem, że płonie Notre Dame. Widziałem tylko fragment, który był taką dla mnie emocją, że zaraz wziąłem płótno i namalowałem po prostu, nawet nie wiem a kiedy ani jak. Właściwie taki szkic mówiący o moim przeżyciu związanym z, z tym. Jest wypadek w kopalni Halemba, że tyle górników tam zginęło i przez ręce ratowników przechodzą te szczątki ludzkie. A muszę powiedzieć, taki kontakt z tymi ratownikami miałem poprzez to, że w fabryce sprzętu ratunkowego tam pracowałem. I szybki taki szkic zrobiłem tego przenikania postaci tych, którzy dążą ratować. I te szczątki zmarłych ludzi przechodzą przez ręce tych ratowników. Czyli impuls jest powodem namalowania tego obrazu, tego szkicu obrazowego.
No, każdy obraz zawiera jakieś po prostu nowe emocje, czasem udane, czasem mniej udane, ale chodzi o to, żeby poszukiwać, tak? I nie można malować tylko z doskoku, ale niestety trzeba malować permanentnie. Czasem się wydaje, że można sobie zostawić to na przerwę na pół roku, czy miesiąc, czy dwa. Ja uważam, że nie, że cały czas trzeba jak gdyby z tą materią rozmawiać i zmagać się z tą materią malarską. To czasem zostanie potem jakieś obdarowanie. Trzeba liczyć na to obdarowanie. Może się nie zdarzyć, ale trzeba liczyć na obdarowanie wynikające z no, kontemplacji takiej malarskiej. To jest obraz z cyklu Płonący z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku.
I ten obraz zapoczątkował cały cykl pod tym samym tytułem, Płonący. I tam mamy po drugiej stronie następny obraz i cała seria dotycząca tego obrazu, aż do tonacji w bieli, gdzie tu jak twarz widzimy ją jakby direkt od razu, z pełnymi tymi zestawieniami kolorystycznymi, a te ostatnie obrazy przebijają się przez warstwę bieli i one w czasie dopiero się pojawiają. I tam są przykłady tych dwóch ostatnich obrazów w tonacji białej. Ale po drodze był ten obraz, też pod tytułem Płonący, ten na czerwonym tle. Po pewnym czasie dopiero się <clears throat> odsłania twarz Chrystusa. Tak jakby przez całun turyński zobaczony głowa Chrystusa. Tu i tu. Jest taka, taka delikatna siatka nałożona złota na to, że uzyskałem tą ciepłą, tą ciepłą barwę. W tej białej strefie pojawia się ta, ta głowa Chrystusa. Natomiast ten jest następny, gdzie on jest w takiej tonacji ciepłej, ale wyprzedzającym światłem jest to, co widzimy tym podziałem środkowym, gdzie poprzez to, że mamy tu takie mocne napięcia kolorystyczne, ta biel staje się bielszą od bieli. Ona po prostu działa na zasadzie takiego głębokiego białego lustra. Ona wyprzedza całą tą ekspozyturę wewnętrzną i tworzy się taka przestrzeń między rozumieniem światła takiego, w cudzysłowie absolutnego, z tym cieniem, która jest z lewej i z prawej strony. I też oparty na dużych kontrastach kolorystycznych. Mała sygnaturka na cmentarzu w Reptach starych, która potem uległa destrukcji, a ja zrobiłem sobie szkic i na podstawie tego szkicu zrobiłem ten obraz, który też ma dwie przestrzenie. Jedną taką głęboką, w zależności od punktu stania, oglądania, ona zmienia po prostu tonację. Ta jest oczywista z tamtej strony, a potem się zamieniają te strony, że ta jest bardziej wyrazista, a ta staje się tylko taką szarością. W zależności od patrzenia zmienia się tonacja obrazu.
To jest jeden z pierwszych obrazów, który namalowałem, ale on był namalowany, o dziwo, nie w pracowni, tylko w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Tam mnie zafascynowały kolory tych białych skał i to spowodowało, że namalowałem Chrystusa umierającego, ale w, <clears throat> w trzech jakby postaciach. Chrystusa zmartwychwstałego, umierającego, ukrzyżowanego i Chrystusa zmartwychwstałego i emanacja po prostu na nas ludzi. I tu pokazałem szkicowo portret Kolbego. A dlaczego? Bo to był czas taki, kiedy miałem namalować portret Kolbego dla kościoła w Tarnowskich Górach i tam jest ten portret. On się pojawił tu troszkę przypadkowo. On przy, do konserwacji został dany ten obraz, ja go zakonserwowałem i akurat w tym czasie, kiedy ta wystawa jest, tam z tyłu można go zobaczyć. To jest portret Kolbego. Poprzez tak, taką warstwę bieli i takiej ściekającej bieli uzyskujemy taką przestrzeń po prostu. Proszę zobaczyć, jakie tu różne materie się pojawiają, jakie plamy. O, o takich strukturach kierowanych, ale też wykorzystuję pewien przypadek, że to mi się to odłożyło w postaci takich uderzeń małych, nie? To poprzez nakładanie białego laser, laserunku uzyskuje się takie zestawienia delikatne. Czyli te dwa światy się łączą tu i w tym miejscu jest jakby sylwetka głowy Chrystusa. Zacząłem go malować w, w tym dniu, kiedy, kiedy zaczęła się inwazja Rosji na Ukrainę. I on stale zmienia tonację. W zależności od sytuacji to ja go zmieniam i nie wiem, co z niego. Nie wiem, w jakim kierunku to pójdzie, bo to jest tak w tej chwili niewiadoma, że co dzień są jakieś nowe informacje i ja zmieniam tonację tego obrazu permanentnie. Jest taka rozmowa tej, tego żółtego jakby symbolu domu, który został zaatakowany z tym górnym elementem błękitnym. I tą rozmowę cały czas prowadzę, no i modlę się, żeby ta, żeby ta wojna się skończyła.